Obraz i Słowo prezentuje słuchowisko pod tytułem Zaginiona komnata. Opowieść o tym, co miejsce miało przed wiekami, wyłania się z mroków dziejów minionych, niczym brzask poranny. Kiedy wspomnę o tym, dreszcz zimy po plecach przebiega, niczym sopel lodu wrzucony za koszulę. Nikt już nie pomni, w którym miejscu tej góry wysokiej wejście było do jamy, kamieniami otoczonej. Chłód bił niezwykły z czeluści, a kiedy się krzyknęło albo kamyk wrzuciło, tedy echo głuche odpowiadało, jakoby z końca świata. Powiadali ludziska najstarsze, że zbliżać się nie wolno, bo i sam pan podziemi tam mieszka. Inni prawili, że stwory wyłażą nocą do ludzi podobne. A to znów inni, że skarby tam nieprzebrane, co jeszcze po dawniejszych czasach, zanim ojce tu mieszkali, pozostały. Tedy był i śmiałek, co zapuścił się ponoć do tej czeluści, gnany ciekawością i bogactwa pragnący. Jak miał na imię, nikt już nie pamięta. Ale kiedy postanowił, co by do wejścia się dostać, tak też i uparty chłop uczynił. Rozkopał wejście wiekowymi już konarami zapieczętowane, wieść niesie, że schodki znalazł prowadzące w głąb przedziwnej pieczary. Kiedy jednak przedostał się dalej, kaganek tylko mając w dłoni, to ściany świecić zaczęły na zielono w jakowy sposób cudowny. Szedł tedy z duszą na ramieniu, ale ciekawość w nim wygrać musiała. Przeto powoli krok za krokiem do wielkiej i wspaniałej komnaty dotarł. Oczom jego ukazały się skarby niezmierzone i król jakiś w koronie dziwnej a pięknej. Siedział na tronie ze złota pośród rycerzy, a było ich tylu, że policzyć nie umiał. Zdziwił się chłop, ale i zachwyt go taki ogarnął, że słowa wydusić nie umiał. A królewski majestat w te słowa się do niego zwraca. Widzę, że jesteś człowieku zuchwały, aby spokój nasz zakłócać. Przeto nie czas jeszcze, aby rycerze moi za miecze chwycili. Chłop języka w gębie zapomniał i tylko na kolano przyklęknął, co by szacunek okazać zacnej postaci. Rycerze królewscy stali jak posągi i nie ruszali się w stronę żadną. Ich oblicza jakby kamienne, ale oczy żywe, czerwienią pałające, przerażały poszukiwacza przygód naszego. Po cóżeś tu przyszedł? Jeśli po skarb, to i przez wieków sto nie wyniesiesz ich stąd, jeśli na chleb potrzebujesz. Weź tyle, ile udźwigniesz, ale nie więcej niż możesz, bo nigdy już komnaty tej nie opuścisz. Czekamy tu od wieków stu. Na znak, aby ratować ludzi dobrych, ale widzim, że to nie czas, skoro złoto wam droższe niźli wolność. Napełnij kieszenie i wór lniany skarbami, a pomnij tylko na słowa nasze, bo inaczej zguba ci pisana. Śmiałek, co mu mowę odjęło, nic się nie odezwał, tylko rzuciwszy się na dobra wszelkie, tyle napchał w trzos kosztowności, że ruszyć się nie mógł. Szarpie tylko za sznur, co nim worek był związany, a kroku ani postąpić nie może. Czary jakieś? Myśli sobie.
Za ciężki, wyjść stąd nie mogę. Wyjął z ciężkim sercem z wora dzban złoty, kroków kilka postąpił. Znowu ładunek jak sosnowy bal, podnieść go nie sposób. Usypał monet złotych, co na nich wizerunek łba jakiegoś pana wielkiego był. Udało się ujść kawałek, lecz ciężar to znów ponad siły jego. Kieszenie opróżnił, brzęk złota tylko o podłogę kamienną dzwonił. Do wyjścia kawałek się zbliżył, ale co robić, kiedy to co w czeluściach worka się ostało, też wyrzucić trza. I tak kupował za przedmioty drogocenne każdy krok do wyjścia z podziemi przybliżający. Kiedy już myślał, że na powietrze ze stęchłego korytarza się wydostanie, coś go ucapiło niewidzialnego i trzyma. Niby wół z siłą wielką. Przypomniał sobie słowa władcy podziemnej komnaty skarbów. Zajrzał tedy do woreczka, a tam na jego dnie samym ostatnia moneta złota. Świeciła złotym blaskiem. Krzyknął chłop, nie oddam, nie oddam. Wejście w tym momencie poczęło konarami zarastać nagle. Tedy i baba jego przybiegła i mówi, wyłaź głupi, wór ostaw i ratuj się. Tyś dla mnie cenniejszy niźli złoto, niźli duma moja z bogactwa. Na zgubę żeś tam polazł naszą, ale chłop ani myśli trzosu z ostatnią już błyskotką odpuścić. Żona za rękę chłopa swego złapała, ale wejście zamykało się coraz to bardziej. Puśćże ten ciężar przeklęty i wyjdź z czeluści. Ale nie puścił skarbu upragnionego. Wejście się zawarło i głos chłopa uwiązł na wieki w jamie przepastnej. Tak też ludziska z dziada pradziada przekazywali sobie historię o chciwcu upartym, co życie oddał za marność taką, aby tylko lepszym być od inszych ludzi. Niekiedy ukazywał się jeszcze w noc wróżb i o modlitwę do bóstw prosił.